Ja to powiem, no może w takim przypadku w środku czerwone.
Dzień dobry, pani pułkownikowa. Kłania się Cholewa, prezes towarzystwa spod pomnika świętej pamięci pani męża. Tak, dlatego pozwoliłem sobie zadzwonić do pani, bo tu jest z nami telewizja, Polska Telewizja Kraków i proszę oglądać kronikę, zobaczy pani pomnik, zobaczy pani to dzisiejszą uroczystość, którą tutaj zawsze co roku oddajemy hołd pani świętej pamięci mężowi, który tak bardzo zasłużył się Polsce. Jest wielkim bohaterem e, narodowym. Także tak. Jesteśmy szczęśliwi, że mogliśmy się z panią tu połączyć. Jesteśmy razem z panią i życzymy pani dużo zdrowia. Dużo zdrowia. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie. Pozwalam się do pani jeszcze zadzwonić któryś dzień, to porozmawiamy dłużej. Dzisiaj będzie msza święta o godzinie szesnastej Ojców Kapucynów za świętej pamięci pułkownika. E, także, także po prostu Kraków pamięta pani pułkownikowa.